Kolęda Bracia patrzcie jeno. Nie znamy dokładnej daty powstania tej kolendy. Fakt, że pojawiła się ona drukiem w zbiorze pieśni z melodiami Teofila Klonowskiego w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym. Jednakże większość badaczy uznaje wiek osiemnasty jako okres powstania kolendy. Jeśli chodzi o autorów linii melodycznej, no to tutaj y, są pewne rozbieżności wśród ekspertów. Y, część y, uznaje Teofila Klonowskiego jako twórcę linii melodycznej, być może w związku z tym, że w jego dziele, w zbiorze pieśni z melodiami, zharmonizował on wiele swoich utworów. Jednakże większość badaczy wskazuje niejakiego Dąbrowskiego jako twórcę linii melodycznej. Oczywiście to nie jest ten Dąbrowski z Legionu, od Legionów Polskich we Włoszech. To jest ksiądz katolicki o nieznanym imieniu, zachowało się tylko nazwisko, ale osoba o olbrzymim dorobku kompozytorskim. Warto wskazać tutaj takie pieśni i dzieła religijne jak Archanioł Boży Gabriel albo Wszystkie nasze ziemne sprawy, to wszystko jego utwory. Jeśli chodzi o autora tekstu do Bracia patrzcie jeno, no to tutaj nie ma żadnych rozbieżności między badaczami. Wszyscy wskazują pana Franciszka Karpińskiego, herbu Korab, znanego polskiego poetę oświeceniowego, ikonę polskiego sentymentalizmu, publicystę, tłumacza, moralistę, a przede wszystkim twórcę dramatów i pamiętników. Jako twórcę tekstu do Bracia patrzcie jeno. To nie ma żadnych nieścisłości czy dywagacji co do tego. Proszę Państwa, kolęda Bracia patrzcie jeno jest typową kolendą pasterską, sześciozwrotkową. Więc motywem przewodnim kolendy jest, są narodziny Dziecięcia Jezus oraz podróż pastuszków, ich wędrowanie do tej lichej, biednej stajenki. Bardzo ciekawa jest szósta zwrotka, która zawiera dla nas pewną Zachętę, żebyśmy my, mając na uwadze radość pastuszków, również sami adorowali nowonarodzone dziecię i cieszyli się tym i tą radość dawali również innym. No nie oszukujmy się, kolęda Bracia patrzcie jeno jest kolendą dość rzadko wykonywaną i niezbyt popularną. Można byłoby powiedzieć taką kolendą niszową nieco. Nie znajdziemy jej na pewno w dziesiątce najpopularniejszych kolęd polskich. Jednakże może właśnie dlatego warto byłoby odświeżyć sobie informację o tej kolędzie, przypomnieć ją sobie, nieco ją odkurzyć, aby nie zaniknęła ona w mrokach historii.